Dzień dobry, dzień dobry, cześć Asiu. Witamy wszystkich naszych słuchaczy i nasze słuchaczki. Jak się masz dziś w niedzielkę?
A dzień dobry, witaj. Bardzo dobrze, bo wreszcie mamy super pogodę. Jak wiadomo, pogoda rządzi człowiekiem, jak to się ostatnio okazuje, no bo ma wpływ na nastrój. A ty?
No ja też mam się bardzo dobrze, słońce sprzyja, witaminka D bardzo dobrze nam działa, ale też i dobrze działa naszym słuchaczom. Ogromnie dziękujemy za wasz odzew, dziękujemy serdecznie za lajki, ale przede wszystkim za komentarze i za to, że macie odwagę dzielić się z nami tym, co myślicie, tym, co was niepokoi, tym, co was zastanawia. I zacznijmy może właśnie od tego, bo jeden z komentarzy dotyczył trochę tytułu naszych rozmów, a mianowicie uwikłania i była prośba o to, byśmy od tego zaczęły, chyba od tego miałyśmy ostatnio zacząć i gdzieś nam nie starczyło czasu, więc dziś, Asia, wróćmy może do wątku uwikłania. Jakbyśmy zaczęły od tego, czym jest w ogóle uwikłanie na poziomie jednostki i na poziomie społecznym. Jak na to psycholog spojrzy?
No, faktycznie, tak. Tutaj muszę chylić czoła. Obiecałam, nie powiedziałam, nie przypomniałam sobie, ale trzeba ten temat do niego wrócić. Ale ja widzę, że ty masz jakieś inne tło. Powiedz mi, czy jesteś w jakimś innym miejscu?
Tak, człowiek w podróży. Kiedyś pisała Roma Ligocka o kobiecie w podróży. Kobieta w podróży dziś w Krakowie, więc pozdrawiam z południowej Polski. Będziemy pewnie z Wami tutaj jeździć po całym świecie, bo zdaje się, Asia, że przed Tobą też kolejne podróże, także wybaczcie Państwo, będziemy z różnych miejsc się z Wami łączyć i ze sobą rozmawiać. No, nowe technologie pozwalają nam na to, także będą różne tła i różne miejsca, dziś Kraków.
Wow, no to super, już ci pozytywnie zazdraszczam. Rozumiem, że masz kawę, więc zaczynamy. Dobra, uwikłanie. Od strony psychologicznej, wiesz, to jest tak, że nie ma ludzi bez uwikłań, bo albo w ogóle uwikłanie to jest uwikłanie się w relacje, a przecież każdy z nas ma relację sam ze sobą, więc jeżeli mamy ze sobą dobry kontakt, mamy wgląd we własne emocje, to często używamy mechanizmu, który się nazywa racjonalizacja bądź intelektualizacja i przez to właśnie, niektórzy mówią dzięki temu, ale przez to często wchodzimy w uwikłania emocjonalne, za długo zastanawiając się nad czymś, nad jakąś sytuacją, problemem, trudnością i przez to nie podejmujemy na przykład decyzji, czyli odwlekamy bądź prokrastynujemy, to tak, przepraszam, takie brzydkie słowo, ale chodzi o takie patologiczne odwlekanie, swoją decyzję, wchodząc w uwikłanie w relacji sam ze sobą. Czyli jesteśmy na przykład bardzo ostrym krytykiem i tu znowu o tym pochlebcu, którego brakuje, prawda, bo taki ostry sędzia sam ze sobą, no to to już jest uwikłanie. Więc jeżeli mówimy o uwikłaniu ze sobą samym we własne emocje, myślę, że to zdarza się każdemu. Natomiast jeżeli chodzi o uwikłania z innymi ludźmi, to już chodzi o relacje i przede wszystkim o relacje samego ze sobą, a potem relacje z ludźmi. I tutaj tak naprawdę chodzi o uwikłania w emocje takie jak wstyd, strach, lęk, poczucie winy, poczucie krzywdy, często brak autentyczności. Zdarza się też, że chodzi o przemoc emocjonalną, fizyczną, przy czym nie używamy tutaj, nie nadużywamy słowa przemoc, bo o tym kiedyś opowiem, bo to jest też nadużywane bardzo mocno, bo syndrom przemocy i symptom przemocy to dwie różne rzeczy. Więc relacja myself i relacja inni. A jak to wygląda z twojej strony?
No właśnie, mówisz o relacji z innymi, to jest chyba wątek, który jest tutaj dla mnie, bo myślę sobie, że uwikłanie w siebie to jest jedno uwikłanie, ale my też jako ludzie żyjący w społeczeństwie bardzo intensywnie wikłamy się w relacje nawet nie tyle z innymi, co relacje nas z innymi. My mówimy w socjologii, tu wybaczcie znowu trudne słowo, o tak zwanej jaźni odzwierciedlonej, czyli o tym, że kawałek nas samych i tego, co myślimy o sobie, no jest jakby zdeponowany w tym, co inni myślą o nas. A więc budzimy się rano, patrzymy w lustro i myślimy o tym, jak inni nas widzą, o tym, czego od nas oczekują, o tym, jaką rolę powinniśmy odgrywać, o tym, czy jestem fajną matką, czy jestem fajną partnerką, czy jestem dobrym pracownikiem. I te wszystkie uwikłania też w to, jacy my powinniśmy być, jak czujemy, no nie tyle presję, ale do pewnego stopnia oczekiwania innych wobec nas samych, to nas totalnie wikła. I mam poczucie, że jeżeli mamy uwikłania na poziomie nas jednostkowe, ale też na poziomie społecznym, to się nam robi trochę trudno. No, to też może być kontrola społeczna, czyli taki element, który nas trochę porządkuje i doprowadza nas do tego, że jesteśmy fajni dla innych. I to może mieć dobry, zbawienny wpływ, no bo jednak zachowujemy się trochę tak, jak inni od nas tego oczekują, co nam gwarantuje to, że będziemy żyć w porządku z innymi. No ale tak myślę, że jak za dużo mamy tego na sobie i tego wewnętrznego konfliktu, takiego uwikłania i tych zewnętrznych ról, gdzieś tam oczekiwań społecznych, jakichś stereotypów, no tego, kim powinniśmy być, żebyśmy byli fajni, no to może być trochę kłopotek. Asia, jak z tego wyjść?
Wiesz co, powiedziałaś dwie bardzo ważne rzeczy. Kontrola, kontrola społeczna. W socjologii się nazywa to kontrola społeczna, my w psychologii mówimy asertywność, tak, bo to jest kontrola siebie. Ja wolę słowo system wartości. Jeżeli mamy swój system wartości i swoje zasady, to możemy pilnować siebie. A jak pilnujemy siebie, no to jesteśmy odpowiedzialni wobec innych również, więc to jest taka podstawa. Ale jeżeli ktoś jest uwikłany we własne emocje, w jakieś poczucie zależności, zniewolenia, poczucie krzywdy, często to jest tak, że przestaje być autentyczny. Jak przestaje być autentyczny, zaczyna się mechanicznie zachowywać i on tego nie widzi. Ma problem, ciągle racjonalizuje, racjonalizuje, mówi, no przecież ja logicznie myślę, racjonalnie myślę, no ale to już jest mechanizm. I ten mechanizm niestety jest szkodzący. Jeżeli ktoś szybko z tego sam nie wyjdzie, uwikła się w siebie, zaplącze się i teraz zobacz, wyobraź sobie, że każdy z nas ma taki łańcuszek, nie, w środku. I ten łańcuszek, wiesz, jak się splącze łańcuszek, to trudno jest te słupełki rozwalić tak po prostu. Czasami trzeba wziąć igiełkę, czasami agrafeczkę i tam się siedzi, dziobie i dziobie, ale To nie jest jeden słupełek, bo pierwszy słupełek to jest taki konflikt wewnętrzny, który został stworzony z emocji podstawowej, to co ostatnio mówiliśmy, na przykład wstyd. Jeżeli on nie zostanie rozwikłany, no to mamy kolejne słupełki, czyli konflikty wewnętrzne. I teraz, jeżeli ktoś próbuje sam to robić samodzielnie, to może się uwikłać jeszcze bardziej, bo on tego nie zobaczy ze środka. Nie wie, co jest pierwsze, co jest ostatnie, jedno się nakłada na drugie. Dlatego, jeżeli mamy wspaniałych przyjaciół, którzy mają wiedzę, rodzinę, która chce nam pomóc, bądź pójdzie się do terapeuty, to on pomoże ten słupełek jeden po drugim pomalutku rozplątać, ale uwaga, terapeuta z tobą nie mieszka, więc musisz się zaangażować. On ci pokaże kierunek, jak rozplątać, pokaże ci mechanizmy, których używasz, no ale trzeba się zaangażować i nauczyć się podejmować decyzji, czyli trzeba chcieć wyjść z uwikłania. <laughs>
No ale chyba takie wyjście z uwikłania na poziomie osobistym też pomaga w tym, żeby lepiej sobie radzić z oczekiwaniami świata, które, już o tym mówiłyśmy, nie zawsze są naszymi oczekiwaniami. Często to jest właśnie mechanizm, który nas w jakiś sposób kształtuje wedle nie naszych wyobrażeń, co jest po prostu kłopotliwe, ale jak my się sami wzmocnimy, to wówczas możemy lepiej stawić czoła tym oczekiwaniom, które świat nam stawia i powiedzieć, okej, chcę być dobra w tym i w tym, ale niekoniecznie chcę być dobra we wszystkim, czego ode mnie oczekujecie, bo to nie jestem ja. I mieć chyba taką siłę wewnętrzną, powiedzieć, chcę tego, tego, a tego nie chcę, to myślę, że to jest już pierwszy krok nie tyle do zdrowienia, co po prostu do realizowania siebie, do budowania swojej tożsamości po swojemu. No a wiadomo, że niełatwo jest żyć w nowym świecie, nowych, nowych mediów, gdzie tych oczekiwań jest bardzo dużo i przychodzą do nas natychmiast i my widzimy te wyidealizowane role dookoła. No więc zacznijmy od siebie, ale potem spójrzmy też krytycznie na to, czego świat od nas oczekuje i w jaki sposób my możemy sobie poradzić z tym, żeby nie spełniać tych wszystkich oczekiwań, tylko nasze własne. A to już będzie bardzo dużo, jak będziemy same dla siebie, sami dla siebie dobrzy, jak powiedziałaś, dobrym pochlebcą, troszeczkę się pogłaszczemy po ramionku, to myślę, że to już będzie dobrze. Asia, na początek wystarczy tyle terapii naszej?
Terapia to nigdy nie będzie, ale myślę, że wstęp tak. Jeszcze tylko chciałabym dodać, że ten konflikt, który bardzo często Polacy mają między uczciwością a sprawiedliwością, to jest uwikłanie też społeczne, tak? I stąd często mamy problem, bo to się opiera też na wstydzie, na lęku, żeby na przykład występować publicznie albo społecznie. I myślę, że to jest trochę twój temat, ale też bardzo mój. I to jest tak, że masz chęć, zaangażowanie, podejmujesz decyzję, wychodzisz, a to uwikłanie powoduje, jakby ktoś cię trzymał za szelki i ciągnął, czyli ty idziesz do przodu, ktoś cię ciągnie za szelki. To jest twoje uwikłanie. I tak samo jest w relacji.
I o tym też pisali nasi słuchacze przecież, właśnie o tym uwikłaniu w niemożność wyjścia publicznego i dziękujemy pani za komentarz, który właśnie był związany z tym wyjściem ze swojej strefy komfortu. To nie jest łatwe, my też wyszłyśmy ze swojej strefy komfortu trochę, pokazując Państwu nasze kuluarowe rozmowy. No, będziemy kontynuować, Asia, będziemy te szelki sobie trochę rozluźniać i spuszczać się ze smyczy, żeby otwarcie i bez tabu mówić o różnych trudnych kwestiach.
No tak, no trzeba o tym mówić, zaczęłyśmy, więc bądźmy konsekwentne. Konsekwencja to też jest element wyjścia z uwikłania, czego wszystkim polecam. Mówię i robię, a nie mówię i tylko myślę. Więc Powodzenia. <laughs> Powodzenia.
Sobie samym i naszym wszystkim słuchaczom i słuchaczkom. I co? I czekamy serdecznie na Wasze komentarze i kolejne pytania. Będziemy próbowały odpowiadać na Wasze wątpliwości i na zagadnienia, które Was interesują. Od uwikłania zaczynamy, ale wracamy jeszcze do wstydu, więc za tydzień na pewno wrócimy do wstydu, bo to tylko zaczęłyśmy, liznęłyśmy temat i mamy tu jeszcze wiele do powiedzenia. Także na dziś dziękujemy, żegnamy się z Państwem z nad naszej kawy, typowej niedzielnej wspólnej kawy i słyszymy się za tydzień.
Ale rzeczywiście pamiętajmy, że mamy wiele uwikłań w związku i wstyd w związkach, więc ten temat też będziemy poruszać już wkrótce. Dziękuję Ci, Justyna, za te parę minut. Mam niedosyt, ale jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia.
To chyba najlepiej z niedosytem kończyć, Asia, bo to znaczy, że za tydzień będzie o czym dalej rozmawiać. Ja już też się nie mogę doczekać naszego niedzielnego poranka. Pięknego tygodnia wszystkim życzymy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.